Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Blood Akachewicz, a w dzisiejszym odcinku z serii Przygody z Margonem poekspimy sobie znowu na zastępcy na, i znowu na furbolach. Jak widzicie, już mam czterdzieści pięć procent do sto siedemdziesiątego szóstego. Zarobek, tak o zarobku tutaj nie jest całkiem źle, no bo niedawno znalazłem tutaj jakąś taką zbrojkę, a że ona ma odporność na błyski, to chciałem sprzedać na aukcji, no ale... No ale chciałem ją sprzedać, no ale kurde zostawiłem sobie, bo tam nie wiem za ile i nie wiem w ogóle czy ktoś ją kupi, nawet tam nie patrzałem. No jak widzimy teraz jakiś łuk na łowcę. No i dobra, to od razu tutaj przyjmiemy, no już dwa itemki tak jakby. <laughs> Trzy. Co do zarobku tutaj, to zarobek jest niesamowity, no bo wczoraj za y, całą tą torbę, całą tą, o tą i tą torbę y, zarobiłem chyba trzy czy tam, no trzy i pół M. A moim zdaniem to jest dużo, gdyż ja tutaj y, obecnie teraz zarabiam na swoje tak jakby konto. Bo na zastępcy tak pomyślałem, że y, jeśli, no przecież on ma większy level od duszy, no to ja sobie mogę na jego postce zarabiać, hajs sobie wysyłać na swoją, no i sobie tam jako kupywać, albo kupywać sobie z jego postki i przes-, przesyłać wtedy na swoją. No bo jak wiecie, ja tam mam pożyczkę niespłaconą, no i nie mogę tam gadać z różnymi N P C-tami. No nie, że z różnymi, ze wszystkimi, prawdę powiedziawszy, no ale co tam. W tym odcinku tutaj jak pokażę, jak expię właśnie na tych furbolach i do tego jeszcze tam połażę sobie trochę, poszukam mobka na Pandorze. No jeśli bym znalazł i tak jak ostatnio by mi spadł hero łuk na tropa, no to, to znowu by posz-, pewnie poszedł za pięćdziesiąt M. Tak jak tamten. Właśnie na tych furbolach to wszystko jest git, tylko że najgorsze jest to, że one są, patrzcie jakie duże, no i jest taka jedna grupka, na której ciężko mi jest się lekać, ale już, bo jak to ja wiecie, ja mam y, obezwładniający cios, no i niszczycielski. I wtedy robię tego maga, co tam bije błyskiem, to robię mu niszczycielski, przeważnie wchodzi ogłuch, dobijam y, potem niszczycielskim, no i lecę. No i z takiej kombinacji ataków to wygrywam, b-, b-, bez takiej kombinacji ataków to już przegrywam niestety. No bo jeśli zaczynam na przykład, i to jest chyba ten mag, nie, ten bije od ognia. Coś mi się pomyliło. <laughs> Yy, tak na tych furbolach to dosyć fajnie się expi, no bo yy, tak jak patrzę, to yy, jeszcze niedawno to on, on właśnie chciał, żebym expił tutaj na furbolach, mój zastępca, a ja tam wolałem expić na S K, no nie wiem czemu, no ale jakoś tak po prostu bardziej polubiłem to expo, chociaż teraz tutaj mi się bardziej fajnie wydaje. Yy, zarobek niezły, no kurde, co by tu powiedzieć, zarobek niezły, w, yy, expo też dosyć nieźle szybko leci, więc dlaczego by nie, <laughs> tak sobie pomyślałem.
No tutaj widzicie, mam sporo tych czarnych pereł, one tam są po trzysta k warte, nie wszystkie, bo już kilka posłużywałem, bo one tam leczą, jak, nie, jak ktoś nie wie jeszcze. O, na przykład ta już ma osiemnaście ka tylko. O, i właśnie on chyba bije od błysków, jak dobrze pamiętam. Tak, widzicie, on bije od błysków. No teraz czas tysiąc czterysta, no ale yy, zaraz zobaczymy, jak mi krytyka walnie dziewięć ka. <laughs> O, czekajcie, oprócz jakiś krytyk. O, no widzicie, nie ma to jak krytyk za osiemset. On już padł. No to teraz tego. Ja ogólnie te grupki biorę na auto, tylko że y, wolałbym, no, wolałbym bynajmniej zaczynać od tych y, właśnie magów, no bo spójrzcie na to, że ja mam dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery K H P, no a jeśli on mi walnie krytyka za osiem ka, a potem dziesięć ka, no to ja już mam, kurde, dajmy na to dwadzieścia do trzydziestu procent. No i z tymi dwudziestoma trzydziestoma procentami on mi może walnąć jeszcze jednego krytyka, zanim jeszcze nie ubije tego woja. Ja nie wiem, czy ja tutaj mam mistrzostwo walki, właśnie sobie sprawdzę. No i widzicie, nie mam mistrzostwa walki, no to się nie dziwię, tak jakby dlaczego ja tam, no wiecie, cały czas biję zwykłym, nie? Bo mistrzostwo walki to jest coś w tym stylu, że yy, no jeśli na przykład w-, wtedy dacie auto, o, już tutaj pokazuję. Yy, normalnie tak, tak bym tym bił, niszczycielskim dajmy na to, a jeśli dasz auto, jeśli dacie auto, to wtedy on już bije zwykłym, a jeśli macie mistrzostwo walki, to wtedy i tam sobie ustawicie na jak, jaką unkę chcecie, ta, co, ta co atakuje i tam atak dodaje albo coś tam obniża, yy, to wtedy nią cały czas atakuje. Jeśli się wyczerpie mana, to to bije znowu zwy-, yy, ma, ma, pfu, jaka mana, energia. Jeśli się wyczerpie energia, to bije znowu zwykłym, a potem tak jakby po, poczeka, po, poczeka, poczeka, jak jest znowu już tyle, żebym mógł znowu tam walnąć jeden cios, czy tam dwa. Yy, o właśnie, o, no to o, grup, o tą grupkę mi chodziło. Yy, w jeden cios czy tam dwa tym niszczycielskim, to wtedy dopiero atakuje. No i tego muszę, no. No i jak widzicie, jakoś poszło. Nie, tam lajcik. O, poszło. No. O, tutaj ubijemy teraz. O Jezu. No i auto. No te strzały to są w ogóle <laughs> masakrycznie słabe. Ja nie wiem, jaki, jaki idiota by je nosił. No strzały od błyska. Nie wiem w ogóle, kto by błysk na tym levelu nosił. No to zacznijmy od tego, tak prawdę powiedziawszy. No widzicie, kolejny uniłuk. No i spójrzcie na to, że to warte dwieście, dwieście trzydzieści ka, dwieście osiemdziesiąt, yy, osiemdziesiąt pięć, yy, dwieście trzydzieści. No i znowu no to spójrzcie, jak, jaki to jest zarobek. Obstawiam, że jeszcze, nie wiem, dajmy na to trochę tu po expie, jeszcze znowu jakiś unikat spadnie. Albo na przykład zbrojki to takie warte, zwykłe po tam one są około sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt ka warte. No i widzicie, jak te grupki mi dużo zabierają.
Chyba... No ma teraz wszystkie umki zrobione? Tak muszę zobaczyć. No wszystkie, wszystkie właśnie, szkoda. Yy, uznałem, że teraz pierwszą umkę, jak już mu wbiję level, bo on tam wbije, to pierwszą umkę od razu mu powiem, żeby władowywał w mistrzostwo walki, bo bez tego to widzę tutaj to dosyć ciężko jest na auto. A z mistrzostwem to już będzie prościutko. No. Jak mówiłem, te walki są różne, bo spójrzcie, że ja ekspię bez Boga, a mam sto, no jeden ka i osiemset turki. No ci to pewnie też to zabiorą, no mówiłem. Te naszyjniki i tak dalej, to wszystko jest mało warte, no ale widzicie, bronie, różne takie zbroje, no i takie różne. To dosyć nieźle są warte, no już prawie pięćdziesiąt procent, to nie jest tak źle. O. Tak jak patrzę po tym E Q, to on tu gdzieś miał jeszcze, o właśnie. Ten naszyjnik czy ten? Bo ja tu miałem, to wtedy mam dwadzieścia sześć K H P. Zaraz muszę sprawdzić, czy mam na manę wtedy. A ja mam, aha, no bo on dodaje manę, dobra. To zrobimy teraz tak i z tym naszyjnikiem spróbujemy. No dosyć nieźle poszło, chociaż to leci tu. No ale jak on już nosił ten, no to niech nosi sobie ten. Mi tam to wisi. Zresztą jak trzy czwarte rzeczy. <laughs> No teraz trzeba od trucizny. Te strzały też biorę, bo kurde sześćdziesiąt ka drogą nie chodzi. No tu nie dostanę za to pewnie czterdzieści. Chociaż jeśli mam na przykład tych strzał, dajmy na to pięć sześć takich właśnie po tysiąc, a jeszcze expa całego nie skończyłem, a już w ogóle nie mam miejsca, to wtedy po prostu sprzedaję sobie, nie sprzedaję, znaczy tylko niszczę te strzały. No bo spójrzcie tak, że co jest lepsze, no strzały warte pięćdziesiąt dziewięć ka, czy zbroja warta dwieście osiemdziesiąt. <laughs> To tak już na logikę, kurde. No, pięćdziesiąt procent wbite. Jeszcze tylko pięćdziesiąt procent, no i będziemy sobie elegancko latać na sto siedemdziesiątym szóstym. Ta grupka też jest dosyć mocna, bo tu jest, o widzicie, no krytyk, no ale słaby krytyk. Słuchajcie, który to był, to chyba ten był.
No pierścień jakiś. Pierścień jakiś natury furbola, no to dobra, teraz bierzemy tarczę słońca i... No osiemdziesiąt ka. Może być. <laughs> Tutaj też y, właśnie dobrze jest, jak spadają takie miksy, bo z tymi miksami to tak zauważyłem, że one mi często tak jakby, y, no po prostu nie muszę zużywać tych miksów, bo na przykład y, mam, nie wiem, siedemdziesiąt pięć procent. No i szkoda trochę zużywać y, tą czarną perłę, skoro mogę po prostu sobie tam zużyć y, no tego miksa, który tam leczy chyba siedem i pół ka, coś w tym stylu. Y, w tym odcinku przejdę właśnie tutaj całe ekspowisko furboli. Chociaż nie przeszedł, to chociaż mi się wydaje, że tam jedną tą... O właśnie. Kurde, się nadziałem teraz na to. Jezu. Dobra, bam, bam. Jest, dobra, teraz trzeba tego ubić. No i fajnie, już mogę brać leka. To jest lek. No i auto. O, o tego miksa mi chodziło. No patrzcie. No. Dwa miksy. Już to jest końcówka expa, no bo tutaj, jak wiecie, to ja jeszcze takiego levela nie miałem, więc się nie dziwcie, że ja w ogóle tutaj nie ogarniam tych mapek i tak dalej. Yy, tutaj w ogóle nawet nie wiem, jak się dostać. Yy, ci, co wiedzą, to niech mi napiszą w komentarzu, to bardzo tam podziękuję. Czy tam, nie wiem, jak to, pewnie zastępca wie, no ale... Mm, tutaj właśnie nie wiem, jak się dostać, a tutaj już jest elita druga. Tam jakiś tam furball. <laughs> Champion chyba, no on się nazywa chyba Champion Furball i coś w tym stylu. No teraz kolejna trójka. Szkoda, że nie, nie, nie tak jakby nie przyjrzałem się, ile ja miałem procent na samym początku tej yy, tak jakby mojej wędrówki przez furbole. No, no bo już mam pięćdziesiąt dwa procent, a wtedy chyba miałem czterdzieści pięć, coś w tym stylu. Więc mm, expo też nie jest takie złe. No jak widzicie, w tym przejściu coś mi jest mało, to tam mało miałem tych lotów. Ale jak wiecie, to jest tylko tak jakby chwilowo, no bo akurat jak filmik nagrałem, pewnie dlatego. No bo wczoraj dosyć naprawdę nie, nieźle mi się tu i expiło i latało po yy, kurde yy, do tuni i tak dalej, tam on tu widzimy jakieś nopki stoją. Nopki. No jak takie sobie. Je tam. Cieniasy. <laughs> P V P. O.
Mogę. No to jeszcze sobie zawalczymy. Napiszę tutaj bije. No szkoda tylko, że nie mam bije. O, zakładamy te C, mieć więcej H P. Dobra, biję go. piętnaście K H P. To oczywiście ja zawsze P V P robię z tymi łapkami. O. No i widzicie, nawet leka nie musiałem brać. Yy, co to jest ta redukcja? To chyba z tego mam. Aha, no to mu obniżyłem. O, no to fajnie, mu turkę obniżyłem. No nieźle, nieźle. O, tu patrzcie, jakie on mi krytyki sadził. <laughs> Z pięćdziesięciu pięciu procent na trzydzieści trzy procent. No nieźle, nieźle. Piąta niezła walka. Zaraz mi odpisze pewnie, że fart. On powiem, że trzydzieści trzy procent, jeśli w jego uznaniu to jest fart. To ja latam w legach. <laughs> O, tutaj. Ja zawsze biję tych y, kowali nieszczęścia. No, akurat zbrojka unikatowa. Bo z nich też heroiki wypadają, no a hera to są warte, podejmę na to trzy cztery M. No, coś około trzy cztery M mi się tak wydaje. Chociaż tutaj jeszcze yy, przeloguję się na mojego tropiciela pięćdziesiątego drugiego chyba. Na tym tropicielu to prawdę powiedziawszy już ten, już yy, znowu lat, nadal latam bez umek. O. Tu sobie akurat. No i się chyba przejdę na pokątniki, mi się tak wydaje. Yy, no, przejdę się na pokątniki, no bo chociaż albo mogę się też przejść na pszczoły, no nie wiem. Yy, jak jeszcze tutaj znowu nacisk nakładę na moje umki, że ja w ogóle żadnych umek nie mam. I dlatego, że latam bez umek, ekspię na ekspowiskach. Ekspię na ekspowiskach. No tam latam po ekspowiskach. Na przykład już normalnie jakbym miał umki, to już bym latał sobie na koboldach, lajcikiem. To przecież tam piątka by mi pewnie zabierała z dwadzieścia do trzydziestu procent. No a teraz to ja tam pewnie czwórki nawet nie ubiję. Ale wydaje mi się, że S A też nie mam już tak mało jak, jak w ogóle bez umek. No bo cztery, trzydzieści, cztery, czterdzieści, no to dosyć sporo. Zobaczę, czy gra ktoś z moich znajomych. O, gra. A to dobra, tam mu nie będę przeszkadzać, ale nieźle, nieźle z expem leci.
Chociaż zaraz na pewno on do mnie napisze. Tu mu tam odpiszę, że nagrywam. I oczywiście y, tutaj pozdrawiam y, maliniacze, maliniaczka. <laughs> Jeśli to oglądasz, to pe- pewnie będzie się śmiał. Energy, Energy Magic y, i Shuteun. Jeśli dobrze przeczytałem nick, to git, jeśli źle, to sorka. On czternaście minut temu był to... Hmm, w takim razie pewnie relognął jakąś inną postkę albo coś w tym stylu. Yy, tutaj wbijam ogólnie tak jakby na teraz, to żeby sobie postać to tak siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąty siódmy i właśnie spróbuję sobie jakąś broń od zimna załatwić, aby tam sobie trochę na Varim postać. Bo jak wiecie, Vari Kruger ma odporności na y, zimno i niektórzy to go biją z ogniem i się dziwią, że padają na przykład, bo przecież on ma odporności na zimno i tak dalej, a na ogień nie ma, no to z ogniem powinno być łatwiej, a to nie jest tak, no bo jak wiecie, jak bijecie zimne, no to wtedy spowalnia, spowalniacie go i z tym spowalnianiem to jest coś w tym stylu, że wy wykonujecie, dajmy na to pięć, tak od pięciu pewnie do dziesięciu ruchów, a on wykonuje na przykład jeden, nie? I jeśli ktoś ma odporności do tego, to wtedy dosyć łatwo mu to może pójść, taką walką na przykład. Też ostatnio widziałem filmik, jak sześćdziesiąty czwarty mag po turlicy ubija Wariego i całą tą jego obstawę. A to tak naprawdę powiedziawszy, to ja się nie dziwię, no bo jak wiecie, to jest, to był mag, to był mag czy trop, już sam nie wiem, ale chyba to był, tak, to był mag. No i ten mag, on miał odporność, miał bardzo dużo odporności na błysk, no i on tam chyba dostał trzy czy tam cztery cebeki, ale to też takie też słabe. I normalnie tam zostało mu chyba osiemdziesiąt pięć procent, nie osiemdziesiąt cztery, no. Tak, na sto procent, tam jeden procent kij w to, no ale... Tu mi po prostu tam w komentarzach też doradźcie, uznałem, że idę na pszczółki jak coś. Też mi w komentarzach doradźcie, czy mam nosić ten pierścień, kurde, teraz trochę tak mało widać, ale dobra, tylko końcówka. Ten pierścień, czy pierścień z, z Tchórza tam, ten na siedemdziesiąty heroiczny. Dobra, jak to idzie? O, no dobra, dobra, nie jest źle. Wbiję sobie tutaj tak z pięćdziesiąty czwarty, pięćdziesiąty piąty. I dopiero chyba pójdę na koboldy. O, no, serio, nieźle, nieźle. Zbieram te miody, no bo po prostu tak spójrzcie na to, że jeśli ich nie zbieram, się niedługo pewnie skończą miksy, no bo już na trójkach, na przykład na takiej trójce to już pewnie coś zabiorą. No i tego się niestety obawiam. Odporności na truciznę też nie mam dużo, no bo mam tylko piętnaście. Czy te piętnaście to jest prawie nic. O, fajnie, teraz zauważyłem, że on do mnie doszedł. No to, to, to było niezłe, bo on do mnie doszedł, a już jednego ubiłem. Oni do mnie doszli, a już go ubiłem. Zobaczymy, jak z tym będzie. O, no też nie jest źle.
O, no, no, no. Dosyć fajnie, dosyć fajnie jak besumek. Wiem, że często zauważam, że się powtarzam z tym, że besumek, besumek. No ale naprawdę to dosyć ciężko się tak expi, no bo na przykład y, tam pod jednym filmikiem, jak akurat ubijałem Herszta tam na, na czterdziestym, y, to się kurde <laughs> naprawdę nie dziwcie, że ja padłem, no bo czterdziesty tropiciel, no i tu pewnie padnę. No mówiłem, że on do mnie napisze. <laughs> No i czterdziesty tropiciel, y, który lata bez umek, bez płonki, bez niczego. I że pada na właśnie tam na tym, na hersie, no to kurde, to nie ma co się dziwić. Y, siema, nagrywam. Niech wie, bo zaraz napiszę pewnie, że okej, nie przeszkadzam, coś w tym stylu. No, okej. <laughs> Nie no, śmiesznie, śmiesznie. Blood wróżbita już mi się przypomina. Mój odcinek jak spiłem na R M-ie. No dosyć śmiesznie było, bo tam już chyba dwie czy tam trzy osoby mi na pryw pisały, że niektórzy pisali, że to jest fart, ja mówię, że to jest już przeczucie, no bo zawsze tak jest, że jak już wbije się do osiemdziesięciu, no ja tutaj pewnie też wbiję niedługo coś do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent i coś mi się na expa wjebie, no to tak na sto procent będzie, nie? No i teraz musimy tutaj ubić tą główną grupkę. Dosyć nieźle. O, no serio, nieźle. Dobra, ty wezmę sobie miod. Miodziku trochę. <laughs> Tutaj tak dużo tam nie będę teraz już expić, no bo filmik już trwa dwadzieścia minut. Wybiję jeszcze tą grupkę, no i wiadomo, co się stanie. Jeśli oczywiście na niej nie padnę. No nie, nie padłem, dobrze jest. No więc ja się z wami żegnam. Siema, do usłyszenia w następnym odcinku. Elo.